Dzień dobry, dzień dobry, witam Was bardzo serdecznie. Dzisiaj mamy takie zadanko. Dany jest okrąg do środku w punkcie S i promieniu R. Na przedłużeniu cięciwy A B poza punktem B odłożono odcinek B C równy promieniowi danego okręgu. Przez punkty C i S poprowadzono prostą. Prosta C S przecina dany okrąg w punktach D i E. Zobacz rysunek. Wykaż, że jeżeli miara kąta A C S jest równa alfa, to miara kąta A S D jest równa trzy alfa. Dobra, to tu możemy dać od razu alfa. I tu też będziemy mieć alfa. Ojej, wyleciałem poza ten. Dlaczego? Bo jest równoramienny ten trójkąt S B C. To tutaj by było, tutaj przy tym kącie wyciągnę, to by było sto osiemdziesiąt stopni minus dwa alfa, co determinuje, że tutaj będzie dwa alfa. Bo to jest kąt przyległy do niego. To ich suma musi dać sto osiemdziesiąt stopni. Jak tutaj jest sto osiemdziesiąt minus dwa alfa, to tu musi być dwa alfa. I tutaj też musi być dwa alfa. Dlaczego? No bo jest równoramienny R R. To teraz tutaj przy tym ten kąt musi mieć, też go wyciągnę, sto osiemdziesiąt stopni minus cztery alfa, tak? No bo tutaj jest dwa alfa i dwa alfa. Mówię o trójkącie A S B. Dobra. Czyli mamy już to. Czyli ten kąt też już jesteśmy w stanie policzyć, bo kąt D S A albo A S D, niech będzie A S D, A S D, będzie równy od stu osiemdziesięciu stopni. Odejmujemy ten kąt tutaj, czyli w nawiasie sto osiemdziesiąt stopni minus cztery alfa i odejmujemy również alfa, ten tutaj, co daje nam sto osiemdziesiąt stopni minus sto osiemdziesiąt stopni plus cztery alfa, bo minus minus daje plus, minus alfa, no i po zredukowaniu tego z tym wychodzi trzy alfa, bo cztery alfa odjąć alfa jest trzy alfa, co kończy dowód. Dobra, dziękuję Wam serdecznie za uwagę, w tym odcinku tyle i zapraszam do poprzednich.